Podobno dziewczyna miała lat czternaście dodatkowo, no ale on mógł tego nie wiedzieć.
Nie, nie nazwałem go w życiu pedofilem, to była ciężka przesada, nazwanie go pedofilem, więc on powinien sobie zdawać sprawę, że piszą jest influencerem, dlatego też może mieć z tego kłopoty, bo jest influencerem. To...
Najwyższą sztuką inteligencji jest sztuka oceniania, obserwacji bez oceniania właśnie.
Nie oceniaj książki po okładce, jest taki, nawet taki kawałek znany.
Tak, a ja jak go zobaczyłem pierwszy raz, to kurwa patrzę, nie, to na pewno jest kurde taki zbok i zwyrol.
Ale jest, tak, tak.
Na sto procent widać, że to jest taki zbok. Dzień dobry, siemanko, cześć kochani, jesteśmy znowu my, was już ulubiony team komentatorski, ale ja na samym początku zadam pytanie, bardzo ważne pytanie. Czy wysyłałeś kiedyś zdjęcie swojego pindziola jakiejś dziewczynie poznanej przez internet? Szczerze.
Nie. Nie, bo to jest głupota.
Nigdy nie napisałeś?
Nie, nie, serio, nie, ale wiesz, dobra, kurde, bo w ogóle widzimy się, dzień dobry, w wyjątkowych okolicznościach, W W O jest dzisiaj, nie u mnie, tylko jak zwykle Arek wyjeżdża, jest chory i wracamy do pindolów. <laughs> Wiesz, a wiesz dlaczego? Bo to jest, kurwa, wiem, o czym chcemy powiedzieć. Nie możesz się umówić i pokazać tego pindola na żywo i kurwa nie ma dowodów. No ja pierdolę, ja pierdolę. To nie chodzi, że to jest złe czy dobre. A mam, znam takiego kolegę, mam takiego kolegę, który kurwa, po prostu, ale to, ale to notorycznie kurwa do wszystkich moich koleżanek, kurwa, do każdego kogo spotka, może do kolegów nie.
Wysłała pindole na potęgę. Ale słuchaj, słuchaj, ja, ja, ja też nigdy nie wysłałem, ale na przykład Natalia dostaje codziennie, codziennie dostaje zdjęcia pindolów i nie wiem, czy, i to naprawdę z prawdziwych kont, niektóre konta, człowieku, to raz to już w ogóle nawet myślałem, że kurwa, gościu, no wiesz, normalnie dane wszystkie, firmę prowadzi jakiś prezes człowieku firmy.
Nie, to jest głupie. Dobra, wiemy, o czym mówimy, nie? <laughs>
Myślę, kurwa, przecież możemy go przeszantażować jebanego, co on kurwa odpierdala w ogóle, ale dobra, machliśmy, machliśmy ręką.
Tak, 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 nie idiota.
No ale pewnie wiecie, do czego zmierzamy, zmierzamy do e, afery, która się <laughs> wydarzyła w teamie W teamie X.
Dzisiaj wylała, no.
E, zawsze mnie ciekawiło, skąd jest nazwa właśnie Teamu X, skąd ten X się wziął, ale teraz już po, po aferze, tak dokładnie X X X, bo to już chyba druga afera na, <laughs> na tle seksualnym w tym.
<laughs> Już wiem. X X X. <laughs> Tam jeszcze były kamerki.
Kamerki były, akurat tam to było bardziej przyjemne i nie mam nic do tego, że ładna, atrakcyjna dziewczyna pokazuje Natsu, pokazuje tam, wiesz.
Wolę oglądać kamerki... Jak ona? Jak ona? Natsu. Wolę oglądać Natsu niż pindola tego i o tym rozmawiać, ale trzeba.
Tak, tak, to jest... O, szkoda, że wtedy nie mieliśmy kanału, bo o tamtym byśmy porozmawiali. Tak, to musimy porozmawiać o rzeczach mniej przyjemnych. E, dobra, no co o tym, Tomku, myślisz?
Więc to jest potwierdzenie, że rzeczywiście wymieniał się wiadomościami z czternastką. I zestawiając to ze zdjęciem, gdzie widać jego tatuaż na ręce, to wiadomości są raczej legitne.
Podobno dziewczyna miała lat czternaście dodatkowo, no ale on mógł tego nie wiedzieć. No a z drugiej strony to, czy nie wiedział, czy to go u... Czy to go usprawiedliwia, że wysłał tego pindola jednak.
Nie. No ja...
No kurwa, najpierw wysłał, a potem się pyta, ile masz lat.
No właśnie, no właśnie. Zresztą inaczej, to jest, wyszło z to, kto Konopski, jak to kanał Konopski to jakby gdzieś tam odkrył i wywalił. Teraz wyszło jakby nowe, że to nie była jedna dziewczyna, z którą pisał, tamte już są letnie i tak dalej. Ja ci powiem tak, po pierwsze nie, nie nazwałem go w życiu pedofilem, to była ciężka przesada, nazwanie go pedofilem, ile ona by nie miała lat, jeżeli to było na Tinderze, był idiotą ciężkim, że wysłał, był idiotą, że mnie spytał o wiek, ale bierzmy jakby, że na Tinderze są tylko konta, trzeba mieć osiemnaście, więc ona skłamała, więc jak z kimś piszesz na Tinderze, to bierzesz pod uwagę, że ta osoba powinna mieć osiemnaście lat, jeżeli ona nie ma, to to ona skłamała, ona dojebała i tak dalej.
Tak.
Wiadomo, że przy umówieniu się już Powinien poprosić o dowód i tak dalej, jakieś inne rzeczy. Aczkolwiek tu mógł brać poprawkę na to, że ona powinna mieć osiemnaście lat. Więc mówienie na jego pedofil jest dla mnie zbyt daleko idące, ale jest ciężkim kretynem. Kurwa, jest gościem popularnym, wiesz, jest rozpoznawalny w necie, on wysyła kurwa pindola. Żeby ona miała sześćdziesiąt jeden <laughs> lat, kurwa mać, czy trzydzieści dwa lata, to powinien się umówić tego pindola i wystawić, a nie wysyłać jej w internet i teraz mieć kłopoty. Tak jest moje zdanie. Arku, a twoje?
<laughs> Moje zdanie, ja ciężko mi <laughs> wyrobić sobie zdanie na ten temat. Mm, no kurde tak, jesteś takim znanym influencerem, to raczej... Bo tam było mniej więcej z tymi dziewczynami, że on pisał z nimi chwilę, dosłownie jeden dzień i od razu wysłał zdjęcie pindola. No stary, ja rozumiem, zdjęcie pindola można, kurwa, no nie wiem czy można, ja nigdy nie wysłałem żadnej dziewczynie takiego zdjęcia, ale to kurwa, no nie wiem, jesteś z laską rok, dwa lata, twoja dziewczyna, ona ci wyśle, nie wiem, jesteś gdzieś za granicą, chcecie sobie, nie wiem, może jakoś tak podkręcić po prostu, bo się dawno nie widzieliście, ale nie, że przypadkowej dziewczynie wysyłasz zdjęcie pindola i to jeszcze będąc, wiesz, gościem, którego obserwuje kilka milionów ludzi, przecież to wiadomo, że...
O to chodzi. Tak, tak, no, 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 ale przed pierwszym spotkaniem, gdzie... O to chodzi.
Ale się dziwię, że to wyszło dopiero teraz, bo widzisz, wyszła dopiero jedna i nagle te wszystkie dziewczyny, o kurwa, do mnie też pisał, do mnie też nagle się wszystkie odezwały, nie? Bo właśnie to była taka, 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 tak, to, to, to jest efekt domina tak zwany, nie?
Mhm.
Poszło, okazuje się, że gościu od, od początku był ciężkim zbokiem, chociaż, kurde, ja ci to powiedziałem wcześniej, jak tu przysz, przyszedłeś, że nigdy, sta- nigdy, ale to przenigdy staram się nie oceniać ludzi po wyglądzie, bo właśnie sztuką, najwyższą sztuką inteligencji jest sztuka oceniania, obserwacji bez oceniania właśnie.
Nie ocenianie książki po okładce jest taki, nawet taki kawałek znany.
Tak, a ja jak go zobaczyłem pierwszy raz, to kurwa patrzę, nie, to na pewno jest kurde taki zbok i zwyrol.
Ale jest, tak, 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 ma się takie odczucie.
Na sto procent widać, że to jest taki zbok. Ale dobra, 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 nie, wygląda niby sympatyczny.
Nie żeby to rzutowało na naszą ocenę.
Jednak, jednak coś, coś w tym było.
Ja mówię, mam z tym problem o tyle, że gość jest ciężkim idiotą, bo jak, nie będąc influencerem i tak nie powinien tego robić, kurwa, bo to ci wykorzysta, wiesz o co chodzi. Słuchaj, nie będąc influencerem, wyślesz takiego pindola i za jakiś czas, nie wiem, masz żonę, ktoś cię może taka laska yy, szantażować czy coś tam, nie robić takich rzeczy, bo to, bo internet, bo, bo, ta, bo internet nie, nie zapomina, ale będąc influencerem, tylko mówię, ja bym po prostu nie wrzucił wszystkie do jednego wora i, i ta, że ona miała mniej lat, to oczywiście, kurwa, troszeczkę powinniśmy inaczej traktować, ale nie winiłbym jego za to, że on, kurwa, nie chciał od razu ksera dowodu, bo póki co nic nie robili, póki co tylko on wysłał jej zdjęcie tego pindola, pisał głupie rzeczy typu siądę ci na twarz, jak będziesz chrapała, to ci zatkam i nie będziesz chrapała.
<laughs> Mam, mam swojego pindola i nie waham się go użyć, kurwa. <laughs>
Jakiś w ogóle, kurwa, idiotyzm, obrzydlistwo, ale to jest jego, kurwa, sprawa, jego fetysz i co se tam robi. Aczkolwiek mówię, nie robiłbym z niego pedofila, ciężkiego idiota, nie robiłbym z niego pedofila i nie wymagał od niego od razu peselu, dowodu potwierdzonego notarialnie, jak on tylko wysłał tego, kurwa, pindola, jeszcze się nie spotkali, jeszcze się nic nie zaczęło, a to był Tinder, gdzie teoretycznie powinno być zweryfikowane osiemnaście lat. Nie, czy byś właśnie to była powiedz, czy ty byś inaczej te inne letnie od tej nieletniej?
Znaczy powiem ci inaczej, kurwa, inaczej, inaczej, jakby był normalny jakimś szarym gościem, to może wiesz, ale kurwa, no przecież on wie, kim on jest, zna swój statut w internecie, kurwa mać, no.
No, no. Dlatego też pewnie one z nim pisały, to jest druga sprawa, nie? Pewnie jakby był szarym i ze swoim wyglądem, to by nie miał tego pisania.
To wiesz, chłopie, normalnie byś... Dobra, Teraz trochę po, pojadę, no pomyśl sobie, piszę do ciebie, kurde, gruby, rudy z bok, chłopie, no to co robisz? Piszesz z nim? No nie piszesz z nim, ona pewnie pisała tylko z nim dlatego, że to jest Leksio, tylko dlatego mu się upiekło to, że jest rudym, grubym zbokiem.
No tak, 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 tak. Dokładnie. Tak.
Kurde, nie wiem, czy nie za mocno pojechałem, no ale trudno.
No nie, no, no, no. No ale, ale generalnie masz rację, że on nawet, nawet one z nim pisały dlatego, że on jest znany, to tym bardziej właśnie powinien mieć świadomość, że jest znany, one dlatego z nim piszą i dlatego, że z nim piszą, mogą to zaraz wykorzystać. No kurwa, no to jest, kij ma dwa końce, tak?
Tym bardziej właśnie powinny mu te zwoje się tam poruszać, nie?
Dokładnie, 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 dokładnie.
Szybciej i, i tam spróbować zestrzelić. A wracając do, do, do rudych, to nie chodzi mi o to, bo ja mam bardzo dobrego kolegę, pozdrawiam serdecznie, Patrykosa, bardzo porządny rudy gość, to, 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 to żeby się potem do mnie nie, nie ten, sam mam trochę rudy zarost, także.
Zwłaszcza, że był lubiany. Ja też trochę. <laughs> Też chudy nie jestem. Nie, ale do, dobrze powiedziałeś, że nie chodzi, chodzi o to, że gość może nie, nie idąc aż tak, gość nie był kurwa gwiazdą yy, Miss Uniwersum, nie był atrakcyjny na tyle, żeby się zabijały niego laski, tylko dlatego z nim pisało, był influencerem, więc on powinien sobie zdawać sprawę, że piszą jest influencerem, dlatego też może mieć z tego kłopoty, bo jest influencerem, to ma dwa końce, nie?
<laughs> Tak.
On jakby sobie wziął, że jest panem świata, będzie im rozsyłał i nic z tego nie będzie. No i no i no i no i no i chyba tyle. No, cały internet się dzisiaj wypowiada, to my tam nic chyba nowego, ciekawego nie wymyślimy.
Dobra, przejdźmy do kolejnych tematów. Powiem Ci szczerze, że ja nie jestem dzisiaj przygotowany, bo tak jak wspomnieliśmy wcześniej, mam anginę, chociaż teraz już wreszcie mi głos wraca, jutro lecimy na wakacje. Jeszcze Marley jest w, śpim, w psim szpitalu i w ogóle przekichane ciągle podługo.
Arek był chory, a jego piesek zeżarł termometr.
Termometr, słuchajcie, z rtęcią i zatruł się rtęcią, ale na szczęście udało się nam szybko zareagować i jutro wyjdzie ze szpitala.
Może coś o tych, cały, cały polski przynajmniej Instagram jest pozmieniane profilowe na miśki, może coś powiem o tym, bo ty jesteś w krypto z...
Mówisz o N F T, tak?
Tak, mówię o N F T, on coś tam pewnie o tym wiesz, to, to może przybliżymy, bo nie wszyscy wiedzą, a, a część, część nie wie, a część się zastanawia, że mnóstwo dużych kont zmieniło swoje profilowe na te Fancy Bears, czyli miśki takie personalizowane. Gessler, Malik Montana, no mnóstwo, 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 Pasik i tak dalej, i tak dalej.
A to jest odpowiednik tego um, amerykańskiego yacht, yy, jak to się nazywało? Yacht Cartoon Club? Kurde, coś tam. Tylko że tam to po, tam po dwa miliony dolarów było, a tutaj chyba nie są takie drogie te miśki, bo jak tam sprawdzałem, to dwa tysiące, za dwa tysiące złotych można mieć takie.
Tak, tak, tak. I one za, za miliony zostały sprzedane też, też poszły. Tak, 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 tak. Kupiłem cztery. Yy, dokładnie półtorej Ethereum, nie? Tylko bardzo, bardzo duża była też prowizja, więc ja za cztery to tam wyszło około piętnastu tysięcy złotych. No i zobaczymy, bo na razie ja mam, mam cztery miśki, ale nawet nie wiem, jak one wyglądają, bo na razie są niewyklute, zasłonięte, dziewiątego się wyklują, ale żeby tak sprostować, bo trochę się dowiedziałem. Te miśki, które miałem na profilowych, oni nimi nie będą mogli handlować. Ci influencerzy po prostu, i to jest fajna akcja, fajnie ci te, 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 ta, ta firma zrobiła, po prostu dostali pieniążki za to, żeby umieścić się na profilowym i te miśki nie są, nie będą tradowane, po prostu są rysunki, bo, bo te miśki nie będą personalizowane.
Mhm. Okej.
Tam będzie losowo wybrane, okularki, broda i tak dalej, rozumiesz, losowo. A te, ci influencerzy za, za, przez tego grafika zostali narysowani, mieli umieścić na swoim koncie profilowym i dostali to po prostu pieniążki. I to jest taka akcja, że każdy co miśki, o to ja sobie też kupię miśka, to jest taka akcja promocyjna, że to nie są przez nich kupione N F T które poszły na profilowe, tylko narysowane w tym stylu misiowym i no nie oszukujmy się, moi drodzy, no Magda Gessler pewnie wie tyle o N F T.
Okej, okej. No.
Według niej jak się czegoś nie piecze, to to nie istnieje, więc wątpię, żeby Magda Gessler wiedziała coś, tylko po prostu dostała pieniążki za umieszczenie tego na profilowym. No, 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 no.
Influencerzy mają fajnie. Ja nie dostałem żadnych pieniążków, żadnego misia mi nikt nie spersonalizował, będę musiał sobie sam go zrobić, chociaż nie wiem, czy potrzebuję takiego misia mieć, w sumie to chyba nie potrzebuję takiego.
Żadnego misia. Ja zobaczę, jak na tym wyjdę, zobaczymy.
Ale ty potrzebujesz, a ty masz cztery, więc widać, że ktoś jest tutaj niedowartościowany. Dawniej to się kupowało, czym się miało mniejszego pisiora, tym się kupowało większy samochód.
<laughs>
Teraz to działa tak, że czym masz mniejszego pisiora, tym więcej misiorów musisz sobie kupić w N F T.
Ale właśnie ja teraz, ja teraz yy, będę nie wysyłał swojego...
<laughs> Ale Leksiu, Leksiu nie potrzebuje misia żadnego, bo, bo pisiora tam...
Właśnie! Właśnie o tym mówię. Ja będę wysyłał misie. Jak któraś do mnie napisze, to będę wysyłał misie. Także opłaca się dziewczyny po dwa koła. To jest lepiej niż dostać pisiora trzymanego przez niego w ręce na zdjęciu. Ja będę wysyłał misie, a nie pisie. <laughs>
Ale myślę, że tu stracisz połowę, połowę fanek, bo są dziewczyny, które lubią oglądać męskie przyrodzenia.
Tak, tak, zapewne, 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 zapewne.
Są takie dziewczyny.
Ja tylko jeszcze teraz jak zerknąłem, to mi się rzuciła ciekawa rzecz. No nie, Sentino różne rzeczy dziwne mówi, ale mówi, że się właśnie pogodził z Malikiem, ze wszystkimi i będzie ambasadorem High League.
Tak jak mówię, no jestem teraz w dobrych relacjach już um, z High League. Um, ludzie, którzy z Malikiem działają i tak dalej, chcą też prawdopodobnie ze mną działać i tak dalej, także
Nie wiem, nie wiem, dla mnie jest taka dziwna wiadomość, bo tam cały czas były disy i nagle, nie wiem, ma współpracować i ma w ogóle High League reprezentować, że się tam przepraszali. Dla mnie takie dziwne i
Kurczę, w ogóle wczoraj była konferencja High League'u, ale niestety ja się bardzo źle czułem, ledwo <laughs> wczoraj żyłem i nie, nie, nie miałem siły tego oglądać.
nie widziałem też.
W ogóle miałem światłowstręt, człowieku, S M S-a nie mogłem odczytać, bo mnie głowa bolała tak.
No ty tak przepadłeś dość mocno, no.
No i, i nie wiem, co się tam działo, widziałem tylko u Alana na profilu, że tam jakieś dymy miał z tym Denisem. Chociaż powiem ci, że Alan tak trochę kozacko z takim Denisem wyszedł.
Aha.
Pierdolą? Dzisiaj ci odpuszczę.
Denis jest dużo większy, według mnie silniejszy i to no taki kamikaze trochę jest z Alana.
Ale Alan masz już też troszeczkę parę walk za sobą, to nie jest jakiś tam nowicjusz też, no ale dość odważnie, nie?
No zobaczymy, jak to będzie.
A i w ogóle a propos, a propos High League'u, że to będzie ten turniej, trzeba może powiedzieć. I pierwszy raz...
A właśnie, podobno pierwszy raz w, w, w świecie, znaczy to nie wiem, czy są potwierdzone informacje, ale tak ma być, tak ma być, więc chyba są potwierdzone.
O tak.
Pierwszy turniej freakowy, ośmiu zawodników wchodzi, wychodzi tylko jeden zwycięzca, zgarnia pół miliona złotych. Bardzo fajnie to, to tak trochę, trochę tak jak w Mortal Kombat albo w Questie.
Tak. Pucharowy system, czyli ten wygrywa i kolejny, i kolejny system. O! O.
Fajnie, no. Ciekawe, ciekawe w jakiej wadze będą, no bo wiadomo, że ci ludzie muszą być mniej więcej w tej samej wadze, więc to pewnie wymyślą jakąś najpopularniejszą wagę, a najpopularniejszą wadze, wagą w Polsce jest pewnie e, średnia albo półśrednia, czyli to będzie siedemdziesiąt siedem kilogramów albo osiemdziesiąt cztery.
Pierwszy raz tak. Twoja?
O, ja osiem cztery mógł być średnio.
Ale mógłbyś zejść dla tego turnieju.
Mogłem, do siedem siedem mógłbym chętnie bym zeszedł, ale to jest High League, ja jestem wierny Fame'owi, więc jak Fame wymyśli coś podobnego, to chętnie w takim turnieju wezmę udział.
Dokładnie. Dokładnie. Ale, ale warto o tym wspomnieć, tak powiedziałeś, że pierwszy raz turniej, czyli, czyli odpada jeden i później kolejny, i tak finał, półfinał, tak jak to się robi, no w, w pucharowy system.
Tak, i ostatni u samej góry musi stoczyć cztery walki, tak?
No, właśnie, właśnie.
Cztery walki. Czy wygrać cztery walki jednego wieczoru? No, to jest...
Ale, te, ale drugiego przeciwnik będzie miał tyle samo, więc to, więc to tego, no a niemniej jednak będzie, będzie na pewno wykończony.
Tak, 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 tak. Nie ma co ujmować, oczywiście. To, o, to jest fajna walka, na High League dwa w ogóle została ogłoszona.
Zamyślak? <laughs> Trochę podobny.
Podobno, nie? Nie, nie, ale słuchaj, Konrad Karwat i Super Mario, yy, to są, kurczę, może ty ich nie znasz, ale to są e, moje ziomki, jeden i drugi.
No, no, no. High League dwa, co jest High League dwa? Jest jakaś taka... Nie.
Konrad Karwat, no to jest były strongman, miałem okazję się z nim dobrze poznać. Super Mario, no to jest jeden, jeden, e, teraz aktualnie jest trenerem, ale on był w Ptak Expo takim menadżerem, ogarnia wszystkie rzeczy i okazuje się, że się biją ze sobą.
Jedziemy, tak filmuje się. O, super, no.
W ogóle jestem mega e, zaskoczony, że taka walka będzie miała miejsce.
A czym jest High League dwa? To znaczy to będzie druga gala, czy to będzie...
Druga gala, ta, która piątego lutego jest i miałeś ogarnąć bilety na nią zresztą.
Druga gala? Aha, High League dwa, czyli druga, okej. Dobra, dobra.
Ogarnąłeś te bilety?
Jeszcze nie. Bo tu przyjechałem.
No właśnie.
Ważne, nieważne. W chłopak, ja akurat go obserwowałem na TikToku, jeden chłopaczyna siadał sobie na ławce i mówił pierwszy dzień czekam aż Friz do mnie się dosiądzie, drugi. I robił tak dwieście parę dni i zrezygnował. Przez dwieście dni siadał. Ja nawet, on na początku miał jedno wyświetlenie, dwa, a później już go dużo ludzi zaczęło, no było ciekawe, wiesz. No i on na tyle dzień w dzień siadał na tej ławce z tej samej perspektywy siebie tyłem i czekał tam jakiś czas na tego Friza.
Tak.
Później go odpuściłem, no ale zaczął mieć nawet zasięgi i wyświetlenia. No i zrezygnował przy dwustu którymś dniu i Friz mu napisał, że wiedział o tym, czekał na dokładnie rok, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć.
Czekał na rok.
Czasami, czasami. Prawie zawsze warto być wytrwałym i takim nie zmieniać pewnej decyzji. Jak już zaczniesz kopać, to najlepiej kontynuować.
Powiem ci, że ja mam chyba kilkadziesiąt osób w tym momencie, aż wczoraj to skomentowałem, bo już nie dałem rady.
Tak. Ale nie, no to jest...
Kilkadziesiąt osób, które mi pisze pierwszy dzień, aż mi odpiszesz, trzeci dzień, aż mi odpiszesz, coś aż mi odpiszesz i to mnie tak wkurwia.
No nie. Nie. Nie, to to jest... Ale to wiesz, ten chłopak myślał coś ciekawego, on był w ogóle jeden z pierwszych, bo teraz dużo tak robię, coś tam skaczę, skakan, to był jeden z pierwszych i to było fajne.
Tak.
On, wiesz, on sobie zdawał trochę trudu, nie? Do ciebie gość myśli, że napisze, wiesz, wiadomość i ty podlecisz, bo on piąty raz pisze. Nie, chłop wychodził na tą ławkę, odpalał ten telefon, siadał, dawał napis i codziennie publikował filmik.
O to chodzi. Wiesz, ale ci ludzie, co się teraz już powoli nie ma takich fajnych rzeczy, bo ci ludzie myślą, że są fajni, ale wiesz, on nie wie, że na przykład do mnie pisze sześćdziesiąt osób każdego dnia.
To jeszcze było coś. Tak.
Ja codziennie mam zajebaną skrzynkę, najpierw muszę tych debili minąć, kurwa, potem dopiero, wiesz, jakby mi napisał coś normalnego, Arek, powiedz mi jak schudnąć, waży tyle i tyle, jak tak dalej, od razu bym mu odpisał i miałby ze mną konwersację, ale jak wymyślałem takie jakieś rzeczy, to są w ogóle, wiesz, bez sensu.
Ja się... To i tak szacun dla ciebie. Jak ty sobie z tym radzisz? To jest właśnie fajny temat, bo ja przy moim zasięgu, gdzie ja mam, ile mam na Instagramie? Mam tam z dwanaście tysięcy, to mi już zaczyna być, ja już nie mogę przerobić, gdzie jest wiadomość prywatna taka od kogoś, kogo znam, bo czasami też takie osoby piszą, mimo mając do mnie numer, no bo mi komentują zdjęcie, czy, czy o coś tam pytają, a jest mnóstwo tych wiadomości innych, nie innych, w które też wchodzę, bo czasami są tam ciekawe rzeczy, typu propozycja do królowych życia.
Mhm. <laughs> Słyszałem właśnie.
Ale królową byś miał być, czy królem życia, bo nie wiem.
Właśnie nie wiem, kurwa, chyba pionkiem, kurwa, życia.
To może Kinga miała być królową, a ty królem.
Właśnie tu Kinga jest tym problemem, że chyba, nie wiem, jutro mam z panią rozmowę z, z tego.
A czyli jednak nie puściłeś tego, tak?
Nie, nie, wiesz co, ja chcę z babą pogadać, bo chcę zobaczyć też warunki, nie tego, ale no, słuchaj, to jest akurat program, jego, jego format jest taki, gdzie nie idziesz jak Big Brother, ty jesteś włączony do życia, tylko do ciebie się włączają do życia. I teraz tak, wiesz, twoja, wiesz o co chodzi, także musimy myśleć o swojej babie, o swoich kolegach, o, o tym, wiesz o co chodzi, tu mogliby stać, no w sumie nasz kanał mógłby pójść w górę, ale rozumiesz, to trzeba brać pod uwagę wszystko i zapytać twoich przyjaciół, twoją rodzinę, twoją żonę, z, z kimś mieszkasz.
Tak, podkręcają jeszcze, podkoloryzowują troszeczkę. Ty sobie zycycie, żeby takie coś było, no.
Dokładnie, bo to nie jest twoja tylko decyzja i to nie jest narzucenie komuś chuj tam, wiesz, jak ktoś sobie nie życzy, a Kinga akurat ma z tym średnio, ale jestem umówiony jutro z panią y, na rozmowę, bo chcę pogadać, bo chcę jej zapytać w ogóle, jak do mnie trafiła, czego ja i no to takie rzeczy, jak, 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 jakie są warunki tego programu i tak dalej, aczkolwiek mówię, raczej powiem nie, ale wracając do Instagrama, właśnie sam wiesz, pewnie czasami w tych innych są takie jakieś ciekawe rzeczy, które no nie możesz wszystkich innych wywalić, jak ty sobie z tym radzisz, bo ty już masz dużo więcej tego.
Mhm. Znaczy ja ogólnie staram się przeglądać te wszystkie wi- wiadomości w miarę. Jeżeli jest coś ciekawego, ktoś zada jakieś pytanie takie, które mnie zaciekawi, albo coś naprawdę coś, co czuję, że mogę mu pomóc.
Mhm.
Bardzo dużo takich życiowych rzeczy, na przykład, nie wiem, zostawia mnie dziewczyna, jak sobie z tym poradzić, albo coś tam.
Mhm, mhm.
Takie lubię, bo ja w ogóle uwielbiam, kiedyś chciałem prowadzić kącik złamanych serc w ogóle w swoim radiu internetowym w szkole bez kitu, naprawdę mi się wydaje, że na związkach to, pomimo tego, że wszystkie moje były chujowe, to czy jestem po rozwodzie, to się znam, bo po prostu dużo przeżyłem i mogę komuś pomóc.
Okej, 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 no tak.
Ale czekaj, wrac, wracając w ogóle do tego tematu z Królowych Życia, słuchaj, ja miałem kiedyś taki, taki w ogóle temat, że zadzwonili do mnie z dam i wieśmia... Z dżentelmenów i wieśniaków, słuchaj, odpowiedzi.
Damy, dżentelmeni i wieśniaki, no, no, no.
No i pani do mnie dzwoni, że chciałaby, żebym wystąpił w tym programie, nie? A ja to nie tak, proszę pani, kurczę, no ja nie wiem, czy ja się do tego nadaję, ja się na pewno do tego nie nadaję. Przecież ja nie mam takich rzeczy, jak ci, ci wszyscy tam w tym programie, ci ludzie, nie?
Aha, aha, aha.
A ona już tam zaczyna, nie, nie, to niech pani to wszystko, ale ja nie, nie pozwalam jej w ogóle przerwa, przerwać, nie? No ale proszę pani, ja nie mam ani takiej stodoły, ani nie mam żadnej trzody chlewnej, ani nic.
A to odwrotnie.
Ja jestem ze wsi, ale nie jestem aż takim wieśniakiem, nie?
Ty miałeś być dżentelmenem. <laughs>
Ona, nie, nie, proszę pana, ale my chcieliśmy, żeby pan był dżentelmenem. Jak ja mogę być dżentelmenem, jak jestem chłopakiem ze wsi? No to nie, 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 nie. Ale jej mina, no wie, ten mina, no nie widziałem jej miny, ale, ale słysz, widziałem wręcz jej minę, jak słyszałem, jaka tak, e, e, nie zrozumieliśmy.
Nie dałeś jej dojść, że... Tak. Ty jej tłumaczyłeś, że nie masz atrybutów wieśniaka, a ona cię chciała za dżentelmena.
No, o to chodzi, tak, tak. A jeszcze wiesz, ona, bo to widzisz jak to jest, ona, no ale my te wszystkie mieszkanie czy coś tam, to my to wszystko, no to nie, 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 nie.
Tak mamy. Ale widzisz, właśnie to jest inna forma programu i powiem ci, że o innej bym myślał też, wątpię, jakoś tak nie mam, nie mam aż takiego parcia i nie wiem, czy bym się w tym dobrze widział, ale co innego, jak ty idziesz do programu, a mówię, Królowe Życia są programem, który przychodzi do ciebie i w twoim życiu uczestniczy. Wiesz co, to jest bardzo dobra rzecz pod względem, nie wiem, swojego biznesu czy czegoś, to tak, o tym pomyśleć, bo ich bierzesz do pracy, mówisz o tym i to jest puszczane, wiesz, reklama w, w, w T T V, masakra.
No ale wiesz, no przecież nasza wspólna znajoma Sylwia, Sylwia Peretti, wiesz, ile wybił, wybiła się, no tak, no ale wybiła się, wybiła się fajnie, z fajnej strony się pokazała i wiesz, tu jak najbardziej.
Tak, Sylwia Peretti jest tylko, że ona teraz już zrezygnowała, była chyba dwa czy trzy sezony. Tak, wybiła się, oczywiście. Tak, tak, tak.
Tutaj moja znajoma, e, druga też e, taka Zuza, e, Też dostała propozycję, nie wiem, całkiem możliwe, że może w nowej edycji, jak nie znasz Zuzy, to jak będziesz wracał do domu, to na rondzie matecznym, na samym, jak będziesz ode mnie jechał, na rondzie matecznym na, na środku jest takie wielkie zdjęcie takiej blondyny i to jest właśnie Zuza.
Mhm, mhm, mhm. Aha, aha.
I Zuza, Zuza też dostała propozycję.
W ogóle Królowe Życia jest, no, nie, nie jestem rodzaju żeńskiego, no ale teraz jest już jeden, ten megakod, wiesz, to jest, okazuje się deweloper, tak, Królowych Życia, tak, tak, bo to pewnie tak nazwali ten program, już nie chcą zmienić nazwę, ale to już jest gender, płcie obie.
Eee... I on jest w Królowach Życia? A
No jest gościem, zresztą z, z, to jest, to jest ten yy, od Kruszwila, okazuje się chyba raczej jego ojciec, ale nie wiadomo i tak dalej, megakod, bang, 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 megakod.
Król Życia. A to już gadaliśmy o nim ostatnio. Ten od Kruszwila. <laughs> Mega kot.
On okazuje się być dużym deweloperem, gdzieś tam coś dowiedziałem, no, nieważne, są jakieś tam informacje, ale to jest deweloper duży, no te Ferrari, nie Ferrari i dlatego, a w ogóle ciekawe, wiesz, jak się do mnie zgłosili, ja też muszę tej baby spytać, no czy ja według niej mam, no bo tam jednak ludzie usytuowani są dobrze, jeżeli chodzi materialnie, to znaczy ma być królowie życie, więc dlatego też chcę z tą babą porozmawiać, skąd ja tam, biedny, mały, szary, szalony reporter.
Może gdzieś poszła fama, że... A może chodziło o... A może chodziło o tych, tych, o tych, ten kabaret tam, Królowie Żyta. <laughs> Nie o to, kurwa.
<laughs> Kurwa, nie wiem. Jutro mam rozmowę, w następnym odcinku coś powiem, co mi tam powiedzie, ale mówię, chętnie z babą z babą, z panią porozmawiam, bo, czy z, z, bo, no, bo, no, bo chcę się też dowiedzieć, jak to, jak trafiła i, i czegoś ciekawego, ale pewnie z tej nie skorzystam.
Coś jeszcze z ciekawych rzeczy. Elonowi Muskowi jebło sześćdziesiąt dziewięć milionów wyświetleń na... <laughs> Nie wyświetleń, obserwujących na e, Twitterze.
Na Twitterze.
Jest, czyni go to czternastym najpotężniejszym kontem na świecie.
Skomentował.
Nice.
<laughs> On jest genialny. On jest pod tym względem genialny. I to nice. No.
Ale ostatnio właśnie też skomentował jakąś, jakiś taki badziewski człowieku yy, kryptowalutę, taką mega badziewską. Kurwa, coś o niej napisał i chłopie sześć tysięcy procent poszła w górę. Kurwa, grosze kosztowała.
No właśnie to jest...
To jest, chłopie, on taki, to jest taki człowiek, który może robić taką spekulację. Kupujesz sobie jakieś waluty za głupie, nie wiem, sto tysięcy dolarów i ona ci nagle pójdzie sześć tysięcy w górę, bo powiesz tylko o niej, że jest zajebista.
Tak, tak, tak. I on to sobie sam może robić, nie?
I sam tak, on na...
To wiesz, on sobie może założyć kryptowalutę.
Ale on na stówę tak robi, na stówę tak robi.
No tak.
To samo było z Dogecoinem przecież, przez chwilę Dogecoin tak wykurwił, teraz już znowu spada.
Tak, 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 tak. Piesek z memów, nie?
Tak, przecież nawet mówi, nawet podobno Tesla ma przyjmować opłaty.
Piesek z memów.
Chociaż, nie wiem czy wiecie, ale nie żebym korzystał, na Pornhubie można płacić Dogecoinem za... E,
<laughs> I można wysyłać pisiorki. <laughs>
<laughs> za subskrypcję, tak, można płacić Dogecoinem.
Można odbierać. A w, ja dzisiaj, a propos tych właśnie misiów i całych kryptowalut, że Ethereum się, wiem, że ja się zbyt mało znam, ale takie info, zauważ, że każdy kojarzy kryptowalutu, pierwsza myśl to jest Bitcoin, nie?
Mhm.
A jednak tak się kupuje te N F T, czy wszystko, wszystko jest właśnie na, na, na Ethereum, nie?
Wszystko z E T, tak.
Że Bitcoin jest przesyłany między ludźmi, płaceni tak między sobą, ale wszystkie te transakcje, takie wszystkie N F T i tak dalej są na, jednak na blockchainie Ethereum.
On jest pierwszy.
I to staje się coraz bardziej użyteczne, ale zbyt mało o tym wiem.
Tak samo jak chcesz kupić jakieś mniej popularne kryptowaluty, to najpierw musisz mieć Ethereum i potem z tego dopiero wykupujesz, czy to na MetaMasku, czy na innej platformie do, do handlu.
Tak, tak. Tak, z takim liskiem.
Two hours later.
Ósmy dzień więzienia, pozdrawiam Friza. Siódmy dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich.
Taksówkarzy z Torunia.
<laughs> On w domu ma, tak? Obroże, tak?
Więzienia, pozdrawiam kantynę.
Patrz, pozdrawiam wszystkich, kurwa.
Piąty dzień więzienia, pozdrawiam prezydenta Andrzeja Dudę.
Czyli on już wiedział, że on pójdzie do tego więzienia, już po prostu...
Czwarty dzień więzienia, pozdrawiam Wardęgę.
<laughs>
Trzeci dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich dobrych chłopaków za kratami. Pierwszy dzień więzienia, pozdrawiam wszystkich.
Ciekawe, czy nagrał na wszystkie dni. No na pewno nagrał.
Ale to dobra, ale to on, on teraz jest w tym więzieniu?
Skubany. Tak.
Pierdol, no przecież tam nie można mieć telefonu.
No nie, to w domu nagrane, przecież wszystko nagrał to samo.
A, skurwysyn, to teraz, wie, o ty zajebiście to zrobił.
Chłopie, to jest...
Dobry jest.
I ludzie zastanawiają się, kogo pozdrowi następnego dnia.
Nie, no to i to jest mega, to jest wytworzenie. Dobra, no to możemy na tym powiedzieć parę dni. Parę słów.
Dużo żeśmy powie- to już żeśmy powiedzieli.
A, to nagrywałeś to.
<laughs> Tak.
<laughs> No dobra. Nie, ale zajebisty pomysł. Powiem ci, jakie to jest robienie napięcia, nie? Co, co będzie jutro? Kogo pozdrowi jutro?
Ciekawe, kogo pozdrowi Magical w sześćdziesiątym szóstym dniu.
Kogo pozdrowi jutro? Ciekawe, czy mnie... <laughs> A jaki ma wyrok? Ile on ma tam do odsiadki?
Rok.
Rok. Kurwa, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ten, co, ten nie wytrzymał tyle na ławce. Ciekawe, czy ten wytrzyma tyle z pozdrowieniami.
Ale z jakim, ale z jakim patrz, jakim on uśmiechem na twarzy to mówi.
No.
Tak wygląda gościu, który wie, że pójdzie do więzienia? Ja nie wiem co.
Kurwa, ale powiem ci, jest, jest genialny, jest genialny w tym, co robi. Jest genialny. To ten, którego zawinęli na live'ie?
Na live rozmawiali na nim o tym.
Czyli on już to wcześniej sobie, kurwa, dobry jest. No. Jesteś magical.
Czekaj, jeszcze coś chciałem, ja coś chciałem jeszcze, o czymś chciałem jeszcze powiedzieć.
<laughs>
A, wiem o czym! Kurczę, wczoraj była premiera, oglądałeś? Może już?
Oglądałem.
Eee, jak pokochałem gangstera i co?
Oglądałem, nawet wrzuciłem. No, a ty nie?
Oglądam, przecież że oglądałem, bo ja jestem mega fanem ogólnie twórczości Kawula.
A. Eee, tak?
To zacznijmy od minusów czy od plusów?
No ja mi się, mi, mi nie siadł, mi nie siadł. No, znaczy, właśnie, rozwleczony, tam nie ma akcji.
Znaczy, jak dla mnie był po prostu za długi. Za długi i momentami był roz, rozwleczony za mało akcji, ale ogólnie sama mi się bardzo podoba sposób narracji, jaki prowadzi Kawulski.
Tak.
Jest bardzo fajnie, to się fajnie ogląda, z tym, że no tu po prostu przesadził z długością tego filmu.
Tak.
E, i, I ten, fajne też były takie mm, powiązania z tym poprzednim filmem.
Tak.
E, było tam, jak ten młody przyjechał z ojcem po taksówkę, nie wiem, taksówką jeździć i tak dalej, to fajne, fajne rzeczy.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm, mhm.
E, no i w sumie tyle.
Moim zdaniem w tym filmie było za, właśnie za dużo Kawulskiego, że o ile, jak, bo słuchaj, on miał pierwszy film, ten co tam z Mamedem, nie pamiętam, Boże, tytuł. No wiesz, który. Też tu, z, no. <laughs> I, taka mantra, jesteśmy buddystami.
Eee... Wiem, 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 jak się nazywa. Underdog.
Underdog. To Underdog był jeszcze, moim zdaniem, no był jakby nie, nie za słaby, znaczy właśnie reżysersko, jak, jak zostałem gangsterem, tak, drugi, to był właśnie, to był top, genialny, a tu znowu przesadził w drugą stronę.
Tak. Jak...
To był film akcji, tamten był idealny, a tu właśnie już tak za bardzo artystycznie, kawulsko, trochę to rozwlekł, tam są zajebiste kadry, to jest ładnie opowiedziane.
Tak.
Mi się podoba, wiesz co, u niego takie, takie trochę kurwa jak z Pulp Fiction, jak coś, że i wtedy to powiedziałem. Na przykład, wiesz, jest akcja, takie wpuszczanie oczka do widzów, takie fajne rzeczy, takie, no to jest super, to jest, tak, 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 dokładnie, dokładnie.
Tak. No to właśnie doprowadzenie narracji, o czym mówiłem, jest mega, mega fajne i to mi się strasznie podoba.
Jakieś tam właśnie takie retrospekcje w tym filmie, coś, żarty.
Wiesz, on też może za bardzo chciał opowiedzieć tą historię i za dużo tych rzeczy tam Kurde, no trzy godziny, no trzy godziny to jest dużo.
Tak, no o to chodzi.
Normalny widz, fan, wiesz, to na tyle, że to jest na Netflixie, nie w kinie. W kinie byłoby ciężko wysiedzieć trzy godziny przy tym filmie.
Tak, tak. To jest, to jest rozwleczone.
Myślę, że niektórzy by się wkurwiali, byłoby im niewygodniej i by szli do domu. O ile na Netflixie to można zapauzować, iść tam ugotować sobie jedzenie, umyć kurwa naczynia, zjeść pora i wrócić i dokończyć, jest okej.
Zjeść pora.
Czy nawet podzielić sobie ten film na trzy części e, jest spoko.
Tak. Ale jak na jeden raz to jest długo. Ja na, mi się z, pamiętam, mi się utkwiła w pamięci na przykład taka scena, jak oni gdzieś tam w Niemczech się uczyli, jak ten samochód i on y, otwierać i odpalać i mówi, że wszystko y, muszą rozkminić, nawet ten wlew i tu, i, na, na przykładzie tej sceny powiem.
Bardzo długo.
Tam można było to powiedzieć, a on tak, ciekawe jak ten wlew, no i robią ten wlew. To wystarczyło powiedzieć, wiesz, rozkminimy to. Tak było za szczegółowo.
Tak, osiem minut filmu, a można to było w minutę za zamieścić, nie?
Tak, za szczegółowo, za pokazane fajnie, ale takich scen jest dużo i przez to ten film trzygodzinny się robi, tam ginie akcja. To jest fajne kadry, fajnie artystycznie, fajne prowadzenie narracji, jak mówisz, ale gubi się akcja przez to. Dlatego, no, tak jest.
No i tym gangsterskim akcentem zakończmy.
Jak zwykle, jak nie złodziejskie <laughs> życzenia ostatnio były od Friza, od tych, nie od Friza, przepraszam, od Bro, to teraz znowu gangstersko. No tak jakoś nam to się kończy wszystko.
Zakończmy tym. Dziękujemy, że jesteście. Jeżeli wam się podoba ten content, no to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. No i dajcie nam o tym w komentarzu znać. Zaproście też może swoich znajomych, żeby oglądali. Jeżeli jakiś e, ktoś, kto ma rudy kolor włosów, się obraził po tym odcinku, to przepraszam, nie miałem na myśli tu nikogo urażenia. Oczywiście tak mi się powiedziało. No, bo ja sam jestem trochę rudy.
Pozdrawiamy.